Witam serdecznie, z tej strony I T Partner Security. W tym nagraniu pokażę, jak wygenerować stosowną paczkę instalacyjną, aby wdrożyć cały pakiet Comodo A E P. Aby to zrobić, przechodzimy do aplikacji Endpoint Manager. Tutaj przechodzimy do urządzenia i zbiorczy pakiet instalacyjny. Wybieramy stosowny system operacyjny, czy to będzie Windows, macOS czy Linux. No w tym wypadku wybierzemy Windowsa. Podajemy użytkownika albo zostawiamy tego, który już tutaj się pojawił. Klient, czyli do jakiej firmy ma to urządzenie trafić, jeśli posiadamy tą konsolę M S P, czyli na przykład jesteśmy firmą outsourcingową, więc podajemy nazwę klienta, nazwę firmy, do której to wdrożenie ma się wykonać tego lub tych urządzeń. Następnie podajemy grupę urządzeń, jeśli posiadamy, lub zostawiamy tą domyślną. Wybieramy platformę i sposób, a raczej rodzaj instalacji, czy instalujemy samego agenta do zarządzania, bo na przykład mamy jeszcze starego antywirusa, którego dopiero co odinstalujemy, lub możemy wdrożyć od razu cały pakiet zarządzanie plus ochrona, czyli zaznaczamy Comodo Client Security. Jeśli tą opcję odznaczymy, to wygeneruje się instalator M S I. Jeśli zaznaczymy tą opcję Comodo Client Security, to pobierany instalator będzie w formacie E X E. Zostawiamy domyślne wartości. Przechodzimy dalej. Czy chcielibyśmy zawrzeć wstępną bazę danych antywirusa? Podajemy profil, choć to nie jest do końca konieczne i tak profil przypisujemy później po wdrożeniu w konsoli Endpoint Manager. Wybieramy opcję kontroli ponownego uruchomienia. Czy chcielibyśmy wymusić takie ponowne uruchomienie, odłożyć na później, czy wyświetlić wiadomość użytkownikowi, aby je od razu wykonał lub odłożył na później. Czy chcielibyśmy dodatkowe opcje interfejsu użytkownika włączyć, między innymi pokaż powiadomienie o błędzie lub pokaż wiadomość z potwierdzeniem wdrożenia po instalacji. Wybieramy stosowne dla nas opcje i klikamy pobierz instalator. Po pobraniu takiego instalatora uruchamiamy go po prostu z uprawnieniami administratora i cała instalacja przebiega już w tle.